What the fuck?
Too long and too little. Tell me when you're gonna bring it on. Small fights and big stages. Never terrified enough to run.
Medic! Medic! Doctor!
Skaczemy do góry, ludzie, bo każdy może być na luzie. Skaczemy do góry, ludzie, bo każdy może. Skaczemy do góry, ludzie, bo każdy może być na luzie. Skaczemy do góry razem, kto nie skacze, daje plamę. Moje lenary, nie, to nie są czary. W moich lenarach jest po stokroć więcej wiary niż ty mógłbyś kiedykolwiek w sobie znaleźć. Bo ty się chowasz i poddajesz. Gdy ja mam problem, to nie, ja nie płaczę, bo ja to widzę zupełnie inaczej. A ciebie gniotą cholerne sprawy. Człowieku, alej to zacznij się bawić.
Ja cię nie podpuszczam, ale nie skoczysz.
I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. I'm radioactive, radioactive. I'm radioactive, radioactive. Raise my flag, down my.
Ratuj mnie, ratuj mnie.
Gdzie ty jesteś?
Jestem królikiem.
Devasido, Come on! What's the matter with you? Hirazidravos, Grossotovram, Hirazi.
Gdy już będziesz starym dziadem, nie zapomnij o tym, że byłeś kiedyś chuliganem, którego wszyscy bali się. Swoją blizną chwaliłeś się dziewczynie, wrogom na głowach rozbijałeś butelki. Ludzie z osiedla cię szanowali, dla swoich kumpli byłeś wielki.
Rozkręcamy imprezę.
Uuu, jakie to jest wielkie, zawsze takie było?
To jak się rozwala, to uważaj, bo tam mi wylazły takie gluty, że bolało.
Moja kobieta intuicja ciąga mnie ciągle dookoła.
Współczucie na rondzie.
Ja mam misia, mogę ci pożyczyć.
A, sprytne.
Chyba mi się coś z postacią dzieje i muszę się kogoś poradzić.
Kłam, skacz z mostu.
Tam nie wchodzę.
Chodź, Aga, chodź.
Jak ja tam wejdę, to będzie cud.
Teraz kto ma szybko frapsa i filmuje Ajuna?
Ajun, czy ty kastrujesz tego niedźwiedzia, czy co?
Bronię cię.
Tu jest coś czerwonego.
To jest zielony.
I zrobimy jakieś zakłady. Wejściówka 10 srebra.
Spadanie w tej grze akurat mam obcykane.
Są cztery żywioły: woda, powietrze, ziemia i ogień.
Z ich połączenia powstaje ja, Kapitan Planeta.
Yeah.